Cześć wszystkim, dzisiaj zanurzymy się w fascynujący świat pięciu elementów, mistycyzm kontra nauka. Gotowi? No to zaczynamy. Na pierwszy ogień pięć elementów w mistycyzmie. Są one fundamentalne w wielu tradycjach duchowych, od hinduizmu i buddyzmu, przez filozofię chińską, aż po zachodnie praktyki mistyczne. Reprezentują one budulec wszechświata i wpływają na wszystkie aspekty życia. Zatem czym są te elementy? Rozłóżmy je na czynniki pierwsze. Ziemia symbolizuje stabilność, materialność i uziemiającą siłę życia. Wyobraźcie ją sobie jako solidny fundament, na którym wzrasta całe życie, niczym nasze polskie ziemniaki, zakorzenione głęboko w tradycji. Woda. Ten element odnosi się do emocji, elastyczności i zmiany. Woda płynie, adaptuje się i oczyszcza, symbolizując transformację i odnowę, jak Wisła, która od wieków kształtuje nasz krajobraz. Ogień. Ach, element energii, pasji i transformacji. Ogień może niszczyć, ale także daje światło i ciepło. W mistycyzmie często łączony jest z duchowym oświeceniem. Pomyślcie o ogniskach świętojańskich, pełnych magii i tajemnic. Powietrze związane z umysłem, myślą, ruchem i komunikacją. Powietrze reprezentuje niewidzialne siły, które napędzają intelekt i duchową lekkość, jak wiatr halny, który niesie ze sobą zarówno orzeźwienie, jak i nieprzewidywalność. Eter, najbardziej ulotny element, często postrzegany jako subtelna materia lub przestrzeń między wszystkim. To kosmiczny klej, który spaja wszystkie elementy, ucieleśniając esencję energii i ducha. Tajemniczy jak legendy o smoku wawelskim. Teraz zmieńmy perspektywę i spójrzmy na te elementy przez pryzmat współczesnej nauki. Spoiler alert. Nauka nie używa terminu elementy w ten sam sposób. Ziemia w terminach naukowych odnosi się do geologii, nauki o budowie Ziemi i procesach, które kształtują naszą planetę. Woda jest kluczowa dla życia i jest badana poprzez cykl wodny, który utrzymuje naszą planetę w równowadze. Ogień to reakcja chemiczna znana jako spalanie, w której energia jest uwalniana poprzez utlenianie. Powietrze to mieszanina gazów tworzących naszą atmosferę, badana w fizyce i meteorologii. Eter tutaj robi się ciekawie. Idea eteru jako fizycznego medium została obalona pod koniec XIX wieku. Jednak niektóre współczesne teorie kwantowe sugerują istnienie subtelnej formy materii, która wypełnia przestrzeń. Następnie porozmawiajmy o kontrowersyjnym temacie płaskiej Ziemi. Z mistycznej perspektywy niektórzy wierzą w płaską Ziemię z firmamentem, solidną kopułą oddzielającą nas od niebios. Ten pogląd często postrzega Ziemię jako centrum wszechświata, z warstwami nieba powyżej.
Mistycy widzą to jako sferę, gdzie ludzie mają większą kontrolę nad światem materialnym, a duchowe podróże polegają na odkrywaniu ukrytych prawd, nieco jak poszukiwanie bursztynu nad Bałtykiem. Naukowo jednak teoria płaskiej Ziemi się nie broni. Wieki dowodów z astronomii, geofizyki i oceanografii pokazują, że Ziemia jest kulą. Zdjęcia satelitarne, krzywizna horyzontu i mechanika zaćmień potwierdzają kulistość naszej planety. Na koniec dotknijmy koncepcji firmamentu. Mistycznie jest postrzegany jako twarda kopuła nieba, oddzielająca Ziemię od wyższych sfer, symbolizująca granice naszej percepcji. W nauce nie ma fizycznego firmamentu. Zamiast tego mamy atmosferę i rozległą, złożoną strukturę kosmosu wypełnioną gwiazdami, planetami i galaktykami. Podsumowując, mistyczne i naukowe spojrzenie na pięć elementów i kilka wiekowych teorii kosmicznych. Mistycyzm i nauka mogą wydawać się odległe, ale zgłębianie obu może dać nam bogatsze zrozumienie wszechświata. Dzięki, że byliście ze mną w tej podróży. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować i dać znać, co myślicie w komentarzach poniżej. Do zobaczenia następnym razem. Bądźcie ciekawi.